Będę cały fioletowy na ryju.
Cyk.
Trzy.
Ściągaj, 3, 4.
Tu jest.
Dawaj, dawaj, no. Weź to zrób. Nie ma rękawiczek tutaj.
Nie no, z czym ty to robisz? No kurwa mać, no.
Nie będzie rudy, bo mamy jeszcze tonery i pigmenty, więc wyjdzie za...
Wyjdzie
O, czyli to już, Ej, to się pali, nie odwracamy.
Dobra, nie, no zrób.
No też.
Daj chusteczkę!
No szybko, Dawid!
Bo pali, no!
Nie ma chusteczek.
Pomóż mi, pomóż mi, Dawid!
Blond Boys Summer 2, witamy w składzie.
Ale już?
Nie, jeszcze nie teraz, ale już tak przedwcześnie mówię.
Dobra, nie odpadają ci jeszcze włosy, więc jest okej.
Dzięki.
Tak za 15 minut zaczną ci wypadać.
Ej, dobra, Ty wyglądasz, kurwa.
Jak wyglądał, jakby był łysy.
Co ty robisz?
Ej, dobra, dajcie mi chusteczkę, dajcie mi chusteczkę.
Nie, ja jestem pacyfistą.
Dobrze, no.
Worek na śmieci, no ja pierdolę. Ja wyglądam jak kobieta po chemioterapii.
To jest durak, to jest durak.
A ty się zapisałeś na skoki do basenu akrobatyczne, czy po chuj ci czepek? Ale to piecze, ja pierdolę.
Zajmujemy durę.
Tu się przyda. Tu się dobrze zrobił tego binda, nie? Dobrze zrobił tego binda, kurwa.
Bro, come on, nie. Ej, ale nie są rude, ale nie są rude.
Draco Malfoy, kurwa.
Ale to chyba dobrze, bo nie są rude, nie?
No nie są i zaraz stary jeszcze ci zrobimy je platynowe.
Zakładaj to, zakładaj. Chyba jeszcze z 5 minut, nie?
Zobacz, czemu możesz wyrwać włosy.
Dziewczyna napisała.
Wypadają, no.
Wypadają?
No.
Weź spróbuj wyrwać.
Zmywaj, a wszyscy piszą
O kurwa, dobra, idź zmywaj, stary. Idź szybko zmywaj.
Z IRL-em, z IRL-em, z IRL-em.
Myszka nie działa! A mi wypadają włosy!
Daj odżywkę, Kamil, odżywkę! Odżywkę! No szoruj! O kurwa! O kurwa! Odżywkę, odżywkę! No na kanapie, odżywka, w takim...
Lekko, kurwa!
Ej, wypadają mi włosy, kurwa!
Jest luz, jest luz.
Dobra, kurwa!
Otwórz, otwórz, otwórz!
Robisz to pierwszy raz!
To nie ten, bo to jest różowy, kurwa!
Siema kujczak mały! Siema kujczak mały!
To jest białe, a to...
Myj, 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 to jest odżywka.
Nie, no, dawaj, Dawaj, myj, no myj se, kurwa.
Myję mu, myję mu.
To, ej, zajebiście wygląda, dawaj.
Jest dobrze.
Chuj, dobrze, no. Dawaj, ja kurwa szejkuję.
Gdzie masz czoło? Ale potem zrobimy zajebiście, bo kupiliśmy specjalne pigmenty, żebyś miał białe całe.
Bro, one były w Rossmannie za 5 zł.
Specjalne pigmenty z laboratorium, nie? Za 5 Rossmanna.
Pigmenty z laboratorium.
W.
Kurwa mać! No nie, no różowe włosy, ja nie chcę być jak Freeze!
Ej, nie, już jest zajebiście, już jest zajebiście.
Ja nie jestem chmurką, kurwa!
Już jest zajebiście.
O kurwa, na różowo Barbie.
Daj, ja wyleję mu. No lej, lej, lej.
To piecze! To dobrze?
Chmurka.
Tak, tak.
Tak, tak.
Chmurka.
Ja pierdolę, zrobię mi różowe włosy, kurwa!
Ej, bo my to tylko na kukłach robiliśmy treningowych.
Niski blond.
Dobra, dawaj go. Dawaj go, trzeba teraz tonować to. Bo mu się weżre. I zostanie tak.
Dobra, czekaj.
Do góry, do góry.
Kurwa! Tonuj to, skurwysynu!
No czekaj. Tu. Kąpajmy go, przyniesiemy go pod kąpa.
Idźcie, idźcie, on nie może patrzeć.
Już przełączcie już Steve'a na komp.
Ej, dobra, czekaj, nie, dobra.
Dobra, i zaraz toner wlatuje na pełnej bombie.
Uwaga. 3.
Ściągaj, 3, 4.
Ja pierdolę.
Nie no kurwa. No zobacz, jakby ja też mam blond i jest w miarę podobnie.
To są dwa blondy, tak?
To są te same.
Człowieku, to nie jest dobra, to nie jest koniec. Nie. Dobra, ej, dobra, no ja troszeczkę...
Ta, która wyjdzie zdejmij przypomnę.
Zdejmij i pokaż.
Nie, no to samo, kurwa.
To samo kurwa.
To jest tak, fryzjer za 700 zł, fryzjer za kurwa 50. A tu bez kitu masz taki...
Ja wyglądam, jakbym miał filtr właśnie ten.
W sensie on się chyba jeszcze nawet nie łapie, nie na te blond boys.
Ej, wiesz, że jeszcze nie użyliśmy nawet farby? Jak na razie tylko rozjaśniliśmy, więc to jest...
Jak to?
Jak na razie jest zajebiście.
No, luz, ja też takie miałem.
My sobie klip farmujemy jakby co, więc spokojnie.
Tak, tak, tak.
Jest rozpierdol.
On nie będzie taki, on Daniel.
Ała, no szmato.
Serio, jest rozpierdol.
Klaudia napisała, o Boże.
Jest zajebiście, mówię ci. Dołączasz do Blond Boys Summer 2 za chwilę. Jeszcze nie teraz, ale za chwilę, stary, będziesz jakby bomba.
Nie no, jak na razie jelly frucik, nie?
Ja pierdolę!
O <laughs> czego aż tyle?
Trochę więcej sosiku.
Nałóż na całe włosy, rozprowadź, nie pozostawiaj mieszanki na włosach dłużej niż 5 minut.
Kurwa mać.
<laughs> Zmywamy to szybko, dobra.
No kurwa mać!
Poczekaj! No myj, myj. Myj. Myj sobie.
Jest tam?
Co?
Jest stream?
Jest.
No bo tak mi wygodniej kamerować, okej?
Lepiej nie wychodź z wanny teraz.
Myj.
O kurwa, co to jest?
Co to jest?
Smoła.
Co to jest?
No myj!
No kurwa, rozetrzyj mi to, bo ja nie wiem jak...
A, wiem co to jest. Dobra, to jest zajebiste.
Wow, wow.
Będzie zajebiście.
A zaraz robimy glutka w toalecie. Slajma.
O no nie, to nie było pocieszające.
To chyba...
To jest pytanie, czy cię wezmą w trasę, kurwa, bo ty blondem to nie jesteś.
No chyba, no trochę, no chyba ani na trasę nie będziesz, ani kurwa w Brukis nie będziesz.
Daj do góry trochę.
Kurwa, dlaczego to jest fioletowe do
No
No bo
chuja?
takie będziesz mieć włosy.
fioletowy robi kolor biały, no. Nie wiesz. To jest...
Zaraz ci umyję, wiesz?
To będzie, nie, to będzie chyba jednak, to chyba jednak zadziała, jeżeli twoja ręka jest fioletowa.
A to nie jest farba fioletowa?
Kurwa.
Nie, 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 to nie jest. A może...
Pokaż mu ręce swoje.
To jest farba fioletowa chyba.
Nie no, to nie jest farba.
Pokaż mu swoje ręce, pokaż mu swoje ręce.
Nie. Bo patrz, tu masz napisane tonujący kolor włosów, no nie? I masz napisane
Że na fioletowy kurwa tonujący, co?
Co?
Nie.
Nie na fioletowy, kurwa.
Umyj mi kurwa ręce, proszę cię. Będę miał całe fioletowe ręce. Piany, zaraz was wszystkich wysmaruję tym, kurwa.
Czytam! Czekaj, czy to na pewno do blondu.
Umyj mi... Nie, kurwa.
Stosować rękawice ochronne.
No kurwa! Nie mam rękawic ochronnych! Nie schodzi. I to nie schodzi, kurwa. To znamie nie schodzi, kurwa.
Ej, ale włosy ci się serio robią już białe, widzę. Zajebiście.
No ja pierdolę, wyglądam, jakbym miał siną rękę, kurwa, no. Ja pierdolę.
Akurat prawą, tak?
Nie, no robią się No, ale już są białe, serio, serio, widzimy, kurwa, już
Co, jak to zmyjemy, to już będzie finalny efekt, tak?
Ja się obawiam, że to
patrz.
Tylko ty widzisz.
zmyjemy.
Ja jestem daltonistą, ja nie zobaczę nawet.
Obawiam, że to zmyjemy i będą fioletowe.
O! Okej.
Wow, nic w sumie.
Nie.
Odżywkę dajcie, bo te włosy są kurwa jak chrust.
Podobne to, no szczerze ten mój kolor, no.
Nawet ma jaśniejszy od ciebie.
Dobra, idźcie pod kompa, będzie reakcja.
Idą.
Idą, dobra.
Usiąść.
W Freezer.
Daj mu usiąść.
W Freezer.
Ej!
Uuuu!
Okej.
Wchodź w to gówno. Uuuu.
Okej, no jest lepiej niż było.
Nie no, szczerze.
Zajebiście.
Nie no, kurwa.
Daniel, kurwa mać.
No.
Nie no, szczerze, kurwa, jest
Lekkie rude prześwity.
Jest zajebiście.
Wojtuś, nie no, jest Wojtuś, szczerze.
Szczerze jest zajebiście, nie?
Ej, jest... Kurwa. Ej, Ref coś zrobił tutaj.
A weź porównajmy swoje kolory.
Ale no podobnie w chuj.
No podobnie jest.
Ej, podobnie, no jeszcze, jakbyśmy się stonowali jeszcze raz, to byśmy jak my. Tylko nie mamy jeszcze jednego tonera. Byśmy ci jutro musieli zrobić.
No.
Ale fajne w ogóle włosy masz po tym.
Witamy w Blond Boys Summer 2. Jedziesz z nami w trasę już 11 sierpnia. Kolejny stream tam odpalamy, skurwysyny. I wtedy cię farbujemy na full platynę.
Nie, ale serio.